Okej, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Wiem, że dniówka się jeszcze nie zamknęła, ale możemy sobie powoli tu coś podziałać. Witam wszystkich. <clears throat> Dobry wieczór. O, pff, tu nie było potwierdzenia, żeby szło do góry, bo ta strefa nie została zinwalidowana, więc, więc nic się nie stało. A później, tak jak mówiłem, że można się podpiąć, można było się podpiąć. Target jako taki został spotkany. Teraz potrzebujemy jakiegoś kontekstu nowego, nie? <clears throat> Więc ta dniówka się jeszcze nie zamknęła. Pewnie jutro wrzucę następny update. Mm, ale, ale tak, dajmy sobie nowy kontekst teraz. <clears throat> Mm. Okej. Pyk, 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 pyk. Tu jest, tu wszystko możemy skasować. To też możemy skasować. <clears throat> To możemy skasować. To możemy skasować. I to, i to, i to. Dobra. Dajmy sobie nowy kontekst. <clears throat> Więc zaczynamy z powrotem. Monthly. No, mamy te... Tu mamy teoretycznie inverse, ale czy to, czy to by utrzymało? <clears throat> Czy to może być to? Bardziej mi to meczuje tak czy siak z tym starym high'em, jeśli miałoby się coś dziać, więc... Mm, więc kontekst generalnie jest cały czas plus minus w taką stronę, nie? Ale pamiętajmy o odchyleniu minus czwórka. I tak zanim tu będzie jakieś potwierdzenie, to, to się troszkę pobawimy moim zdaniem. Mm. Bo tu mamy te równe low, o których pamiętamy. Generalnie, żebym ja shiftnął się bullish, to daily musi mi dwa razy shiftnąć do góry. Po tagnięciu <clears throat> po tagnięciu monthly fair value gapa, nie? Nie, nie gram tu weekly cztery H. Nie wykluczam tego scenariusza, ale dalej bym, nawet jeżeli będzie ten ruch, to sobie poczekam na daily dwa razy i się podepnę, nie? I to będzie moja inwalidacja bearishowego scenariusza. Na razie jestem bearish na B T C. Jesteśmy o, w weekly fair value gapie aktualnie. Grabnęliśmy to flat candle, czyli tą, tą świecę be, bez lowa. I tutaj jest ten case, że, <clears throat> mm, że możemy zrobić O, przepraszam, jestem zmęczony. <laughs> Internal, external. Ale dalej wolę się trzymać tutaj kontekstu monthly, ok? Czyli daily. Bo, bo nawet jak sobie to grabniemy i daily mi dwa razy do tego momentu nie shiftnie, to może to być zwyczajny grab, purge i lecimy dalej, nie? Więc, <clears throat> więc ja się tu trzymam kontekstu daily, więc przejdźmy sobie do daily. Jak ten kontekst wygląda. Tu nie mamy na razie żadnego fair value gapa, tu mieliśmy tego breaka, pyk, kontynuacja. Wszystko zależy, jak ta dniówka nam się tu zamknie teraz, nie? No ja tu się zamknęła poniżej, ok, to cacy. <coughs> Chciałbym zobaczyć jut, w jutrzejszym dniu ewentualną kontynuację. Jeżeli daily, będę miał tu daily fair value gapa, to nie widziałbym, nie widziałbym problemu, jak ten fair value gap się ustawi, żebyśmy mieli kolejną kontynuację po ten sell side, nie? Mm. Generalnie w Smart Money chodzi o to, że reagujemy, nie przewidujemy. Jak wiecie, ja bardzo często mam dwa plany i mam walidację, inwalidację i tak dalej. Ale no tu mam taki case, że jutro bym sobie przyczekał, zobaczył, chociaż nie no, jak tu mi się otworzy, to tu już ten fair value gap będzie. Więc tak. Więc chciałbym zobaczyć, to się, że to się zamyka poniżej. I chciałbym zobaczyć pierwszą linię obrony, czyli stare lowy z fair value gapem i kontynuację niżej, nie? O, jeżeli daily dwa razy mi się shiftnie, czyli bym miał coś takiego, to mogę sobie zakładać, że, że na pewno sobie pójdziemy po te high, nie? Ale na razie order flow bear. Mm. Zobaczmy sobie dolara. Dolar jest w takim miejscu, że grabnęliśmy te, ten low i to może być dalej kontynuacja. Ja tu generalnie czekam do środy na dolarze i nie wykluczam tego, ale nie wykluczam też tego i wtedy, nie? Mm, tu jest ostre gdybanie, więc ja sobie to przeczekam, zobaczymy, co do środy mi się tu, tu, tu ustawi. O, ale generalnie dalej chcę, chcę external i dwa zero dwa trzy lowy. <clears throat> N Q. O, tu mamy taki case, że co ja, co ja bym tu chciał? Ja bym chciał, też jutro raczej nie będę grał. <clears throat> To możemy sobie już usunąć. Chciałbym, jeżeli to ma być zachowane, interesuje mnie ten rejon. Mimo że tu jest co prawda breakaway gap, a pewnie jutro to zupdate'uję jeszcze, ale chcę zobaczyć, o, to jest old high. Hmm.
Chciałbym zobaczyć coś takiego, jeżeli order flow ma być zachowane, ale interesuje mnie tylko linia obrony ze starym high'em tutaj. I też to jest temat do zupdate'owania do środy. Jutro sobie przeczekam i zobaczymy. Nie będę wymuszał żadnych trade'ów, <clears throat> bo nie widzę żadnej takiej potrzeby, nie? Mm, jakbyśmy sobie zrobili, możemy sobie w sumie zobaczyć, jak to tutaj wygląda w tę stronę, przepraszam, dwa i pół, jeszcze nie cztery. Jeszcze nie cztery. <clears throat> Tu jakieś mam stare. Mm. Jeszcze mnie interesuje też dwa i pół, cztery. Tak jak pamiętacie, na tym P D A J, na N Q z wykrzyknikiem. <clears throat> Dalej są tam jakieś haje no, do tagnięcia, więc mogą to jeszcze pociągnąć i później możemy mieć jakąś korektę. O, generalnie jestem bearish till not, znaczy bullish till not na, na N Q. Jeżeli nie chcę tu forsować żadnych topów, bo to nie o to w tym chodzi. O, to jest taki rejon, że <clears throat> niedługo nie będziemy mieli żadnej liquidity po lewej. O, i faktycznie za którymś razem ten, ten setup zawiedzie i, i wtedy zmienię po prostu swoje nastawienie do, do N Q, nie? I będę sobie targetował pewnie tego monthly breakaway gapa, który był gdzieś tu. <clears throat> Ale na razie jestem bull na N Q. Więc, więc tak, jutro sobie przyczekam, ale to by był taki idealny scenariusz, że jakby, jakby to zrespektowało tego starego high'a i, i kontynuowało po prostu. Mm, więc na razie to bym to przeczekał do środy, tak samo z dolarem i, i w środę pewnie tak samo jak ostatnio w Londynie dam, dam update, co widzę, <clears throat> albo, albo w jutro pod wieczór, ale no zobaczymy, co, co jutro nam przyniesie, nie? Mm, więc tak, te najważniejsze tickery uwzględniłem, co zazwyczaj daję. Tak to widzę. <clears throat> Mm, tak, wszystko jest tutaj uwzględnione. Jutro, jutro wrzucę jakiś konkretniejszy update. Generalnie te poniedziałkowe, poniedziałkowe range są takie, że <clears throat> Nie ma co wszystkiego wymuszać. Ja jestem zadowolony ze swoich predykcji aktualnych. I, i oby tak dalej, nie? Oby tego więcej. <clears throat> Więc tu poczekałbym, aż się zamknie. Może jutro w ciągu dnia jeszcze wrzucę jakiś update na B T C, ale N Q i dolar sobie przeczekam do, też do zamknięcia. Mm, i, a ewentualnie w środę, w środę podczas Londynu coś wrzucę. <clears throat> I tutaj no ostro tagnęliśmy, więc nie zdziwiłbym się, jakbyśmy chwilkę na przykład po tej ekspansji jutro pokonsolidowali i dopiero w środę coś, nie? A na bitku. Bo jednak coś grabnęliśmy i możemy też tutaj mieć mini konsolkę i następnego dnia dopiero coś pociągnąć. Zobaczymy, zobaczymy, jak to nam się zamknie. A obiecałem, że wrzucę <clears throat> po zamknięciu tradycyjnych, a tu się jeszcze nic nie zamknęło, więc nie ma co też chwalić, bo mogą to wyciągnąć. Wtedy te rejony staną się słabymi rejonami tutaj, nie? Jeżeli to zamkną w range'u, jeżeli to zamkną w range'u, to bardzo możliwe, że możemy zrobić coś takiego <clears throat> po grabnięciu tego z tym mini fair value gapem, ale dalej jest ten fair value gap, nie? <clears throat> Więc wszystko zależy od tego, jak nam się zamknie ta dniówka. Nie chcę też trzymać bardzo dużo ludzi w niepewności, bo, no bo tak jak mówiłem, obiecałem wam, że wrzucę, wrzucę po zamknięciu tradycyjnych. Więc wszystko zależy, jak to nam się zamknie. Ok? O, a dolar i N Q to jest temat do zupdate'owania jutro bądź w środę podczas Londynu. Mm, no to tyle z mojej strony. Jak na razie. <clears throat> Nie forsujemy topów, nie forsujemy bottomów, bo, bo nie ma takiej potrzeby, nie? O, dzięki za oglądanie, trzymajcie się i, i cześć.